Knack, uważaj!
Uwaga na głowę! Nareszcie. To po drugiej stronie!
Odkrywcy przodem.
Tadam! Ale czad, prawda?
Co jest?
To pole bitwy, Lukas.
Ta, sprzed 2 miliardów lat.
Tym razem twój wujek ma rację.
Oj, dajcie już spokój. Pewnie leżą tu od czasów kamiennej wojny.
Kryształowej.
Wszystko jedno.
Może ma rację. Te istoty są sztywne jak pniaki.
Te pniaki stanowiły niegdyś chlubę armii goblinów.
Niegdyś.
No tak.
Czadowo. Czad tylko... Knack!
Jak zapraszałeś mnie do wspólnej wędrówki, nie mówiłeś o walce z morderczymi robotami.
Przepraszam. Tego nie było w moich planach. Co je wybudza?
Nie mam pojęcia.
Tak, uważaj, jest ich więcej. Znów się zaczyna.
Zostało jeszcze kilka.
Dasz radę, Knack! Knack! Tędy!
Strzelają do nas!
W nogi! Knack, przesuniesz tę skałę?
Właśnie tak! Nie przestawaj! Prawie ci się udało!
To chyba wystarczy.
Tak, nie ma mowy, by się przedostały.
Uwaga! Zaraz się zacznie!
W górę!
Dzięki za pomoc.
Nadchodzą! Tak, nie przestawaj!
Do zobaczenia na dole!
Dalej, Knack, jeszcze kilka.
Awangarda armii goblinów? Poważnie?
Jesteś pewien, że niczego nie zrobiłeś z robotami?
Nie zahaczyłeś o jakiś przełącznik?
Nic nie zrobiłem. Widzieliście. Zbudziły się same.
Zastanawiające. Zadzwonimy do doktora, jak ruszymy. Doktorze, w życiu nie zgadniesz, co tu widzieliśmy.
Przypadkiem nie wściekłe roboty?
Tak, ogromne, wściekłe roboty zombie.
Lukas, znowu nie jesteś na czasie. To wiadomości z wczoraj. Znowu się zaczyna. Spotkajmy się w klasztorze, na północnym urwisku.
Tak jest, doktorze.
<laughs> Ryder, no proszę, proszę. Ekscytujący poranek, co?
Dokładnie tak, doktorze.
Co się dzieje?
Cóż, nie jesteśmy pewni, ale mnisi mają kilka pomysłów. A jak tam życie w wielkim mieście?
U mnie wspaniale. Lukas...
Nie słuchajcie go. W porządku.
Brakuje nam was, chłopcy.
Lukas, czy wszystko okej? A, Charlotte się martwiła.
Wszystko dobrze. Serio.
Przed nami jest wiele pracy, ale doceniam wasz dotychczasowy wysiłek. Bardzo dobrze, możecie iść. Dzięki niebiosom.
<laughs> Ksanderze, chciałbym przedstawić
Lukasa i Knacka. Dziękuję wam za przybycie. Jestem Ksander, stoję na czele zakonu mnichów w naszym klasztorze. A to Ewa, liderka młodych.
To zaszczyt wreszcie was poznać. Słyszeliśmy wiele o waszych dokonaniach.
Robiliśmy co trzeba.
Obawiam się, że będzie więcej pracy. Jak zapewne wiecie, budzą się roboty z czasów kryształowych wojen.
Przykro mi, mało wiem o kryształowej wojnie i o mnichach, tak szczerze.
Dlatego, że nasz zakon nie przewodzi już ludzkości, jak to niegdyś było.
Może opowiem wam o kryształowych wojnach. Łatwo postrzegać gobliny jako prymitywne istoty żyjące w dziczy.
I śmierdzące. Pamiętaj, śmierdzące.
Tak naprawdę w czasach kryształowych wojen gobliny stworzyły rozwiniętą cywilizację. Znane były jako wyższe gobliny. Dumna i okrutna rasa. Nieustannie wojująca z ludźmi o ten najcenniejszy dla nich surowiec. Kryształy. Potężne źródło energii, które występowało jedynie na terenach ludzi. Wódz wyższych goblinów, mistrzowski konstruktor Jurik, stworzył armię robotów wojowników, by rozwiązać problem z ludźmi raz na zawsze. Te roboty nazywamy obecnie zamierzchłą armią. Ludzie tamtych czasów, nasi prymitywni przodkowie, byli kompletnie nieprzygotowani na pojawienie się Jurika i jego armii. Imperium wyższych goblinów poszerzało swe granice, gdy armia w szaleńczym pędzie przemierzała kraj, niosąc zniszczenie i śmierć. To były mroczne czasy, których mogliśmy nie przeżyć. Gdyby nie powstał bohater, założyciel zakonu Marius. Ku zdziwieniu Jurika, pomysłowość Mariusa była skuteczną bronią przeciw robotom. Dysponując kamieniami, linami, pułapkami i czystym sprytem, jemu i jego ludziom udało się pokonać bardziej zaawansowaną technologicznie armię. Tego dnia i przez wiele kolejnych prowadził lud do zwycięstwa. Zniszczone roboty stały się elementem krajobrazu, jako świadectwo losu naszych wrogów.
Niesamowite.
Teraz jednak, 2 wieki później, prastare roboty znów budzą się do życia.
Koniecznie trzeba je powstrzymać i sprawdzić, kto za tym stoi.
Chętnie.
Czy zdajecie sobie sprawę, w co się pakujecie? To nie jest spokojna niedzielna wyprawa.
Poradzimy sobie. Prawda, Knack? Knack!
Zaraz. Jak to możliwe?
Nie jesteś jedynym, który potrafi powołać do życia relikty, doktorze.
Knack! Mamy robotę. Później pogadasz z kuzynami. To gdzie zaczynamy?
Niedaleko jest górska przełęcz, gdzie moi przodkowie powstrzymali zamierzchłą armię. Przebudziła się ponownie.
Rzucimy na to okiem.
Tak, od razu?
Dzisiaj za późno na przeprawę przez przełęcz. Ewa zabierze was tam rano.
Przed wyprawą zajmiemy się innymi rzeczami.
Co masz na myśli?
Tu, w naszym klasztorze, najbardziej ze wszystkiego cenimy sobie sztukę walki.
Zaczynajcie!